Siemano. Głośniej gra, bo ogłuchłeś, jest zaraz za cicho. A, i byłem zapisać się na ten... Na operację byłem się zapisać też. A bo no drugie kolano będę operował. Co? Nie wracam do pasa, bo mam pasa. Drugie kolano operuję przecież. Kiedy mam operację? 4 lutego. Kiedy ty wracasz? Poniedziałek, a kiedy? Ale o czym ty mówisz, kurwa? To operacja kolana jest w lutym. Teraz przeszczep w sierpniu. To co, kiedy wracam? No pytaj się mnie, to kiedy wracam? Przeszczep kolana? Nie, ACL. Więzadła. Zapytaj się mnie, to kiedy ta operacja kolana? Ja mówię 4 lutego, a to kiedy wracasz? No nie wiem, w marcu wrócę. Jutro idę i wracam w marcu. Poczekam, kurwa, na przeszczep, ten przeszczep. Na operację kolana do lutego i wrócę w marcu. No jestem idiota, no kurwa, tak się zapytałeś. Ty mnie wkurwi właśnie. Bo nie wiem, o co ci chodzi. No jak w lutym, no ja operację to co? No właśnie nie wiem co. No już jedną operację miałem, tego samego. To kiedy wróciłem? Po dwóch. Operuję to, co rozpierdoliłem przez ostatnie 12 lat. Po prostu i nie robiłem tego i cały czas się rozpierdalało. Po przeszczepie będę w poniedziałek prawdopodobnie. Zależy jak się będę czuł, czyli 26 sierpnia, a potem będę cały czas. Nie wiem, Sky, nie mam pojęcia, co mnie czeka. Robię to pierwszy raz, coś tam czytałem, ale wolę posłuchać od nich, a nie czytać jakichś rzeczy od ludzi, którzy tego nie robili.
Daj mi go takiego sztywnego bojki z serkami.
Kurwa, no.
Mam żart, jak murzynka poznaje, że jest w ciąży HMM po tym, że jak wyjmuje tampona, to nie ma w nim bawełny.
Nie wiem, o co chodzi. Że okresu nie ma. Kolego. To oni zamiast krwi mają bawełnę? Nie rozumiem. <laughs> Ja nie mam okresu. Right there. Kurwa no! Już ostatnio przeleciałem przez to. Od lewej? A nie od prawej? Nie ma tam szpary żadnej. Ale dobra, zobaczycie. A, nie za szpara, kurwa, jak to ci... Ja nie robię żadnej ci, tylko robię włosy. Serio, po co mi włosy? Niepotrzebne mi są. Ale tam, gdzie jest korona włosów, potrzebuję. Nikt mi nie kazał. Po prostu wkurza mnie, że ktoś stoi za mną i się gapi na moje gniazdo. Kumasz? Bo ja tak robię.
Więc jak ktoś ma takie, no to już ma kompleks teraz w tym momencie. Ja zawsze się lampię na to gniazdo. Jak ja broń będzie się łyso, nie chcę być łysy. Może ty się opierdol na łyso. Oj, że masz włosy, opierdol na łyso. Jak będę musiał, to się opierdolę. Ostateczność. Się pierdolę na łyso i co? No i wyglądasz pewnie 10 lat starzej.
Wiesz, od czego mi ucho boli? Bo twoja kobieta non stop mi szepcze, jaki to zajebisty jestem, wiesz? Jak ze mną leży.
Jak na 35 lat to mam ładne? Mam 34. Ale racja, masz rację. Nie wiem, co ty piszesz. Czwartek przeszedł, kurwa, wykrzyknik operacja! Ja dole, ciężko wpisać! Komendę! Dzień w dzień, kurwa, mówię. Czwartek. Skąd wezmę włosy z przeszczepu? Z twojej mordy! Przyjedź kurwa, tam swoje mordy wezmą. Nie będę grał w Wukonga, kurwa, Kisuri. Może zagram później. Na premierę nie będę grał. Bo nie, kurwa, bo mnie nie ma. Nie TFT Wukonga! Gra Wukong! Black Mist. Czarna mgła Wukong. O małpach. Znaczy o małpie. Tak, ta małpa jest z Francji. Uczyła się w Chinach. Nie kupię. Po co ci magnes z Turcji? Sam poleć do Turcji, kup sobie magnes. Co to jest, kurwa, że ktoś ci kupi magnes? Co to jest, kurwa? Nie wiem. Sam kup. Będziesz miał pamiątkę jakąś, a nie, że ktoś pojedzie i ci kupi. To równie dobrze możesz, kurwa, na Allegro sobie kupić. <laughs> To samo wyjdzie. To też ktoś kupił i ci wyślę. Mogę ci swoją kupę wysłać, co najwyżej kupkę włosów. Kiedy kłaki z dupy na pysk przepierdolę na głowę, a nie na pysk. Pysk to ty masz z ludzka kundlu jebany. Idź tam kurd oglądaj. Mogę ci wpierdol ogarnąć z Turcji, jak chcesz. Chętny jesteś? Że niby ja? Tak, mam tam swoich kolegów. Nie wiem, kto miał więcej operacji, ale ty zaraz będziesz miał więcej operacji, jak cię spotkam, kurwa. Wszystko będziesz miał do operowania. Nie mam kolan? Nie potrzebuję kolan. Tak, słyszałem, że Bruce wisi pieniądze kolegom. Nie chce ich oddać, jebany złodziej. Co? Ja nie wiszę koledze Ignacemu, oddałem mu za kole. Próbuję skończyć, nie widzisz, Jezus Maria. Ty jesteś chory psychicznie, czy co? Kuternoga, to twój stary kuternoga, debilu. Kowal z Polska. Ale łatwo, ja pierdolę, ale łatwo, ja pierdolę. Ale łatwo. No i zostały najgorsze wyścigi, zajebiście. Bardzo mnie to cieszy. Jeśli taki jeden wyścig zajmuje mi 3 godziny, takich wyścigów jeszcze będzie 30 około. To 90 godzin, plus jeszcze wyścigi z zawodnikami, to kolejne 80 godzin.
Jebać węgorza! Jebać węgorza! Który nie odpala linków!
110 godzin jeszcze zostało.
Jebać węgorza!
Co się kurwa dzieje? Pierdolę. Sam jesteś ptaku i leszczu. Jesteś leszczu, bo się obszczałeś. Na ziomków, co się obszczali, mówiliśmy leszczu. Haha, leszczu, się obszczał. Prosto.
O kurwa, się obszczałem się.
Tak. <laughs>
Obszczałem się.
Za półtorej godzinki będziemy walić te dzieciaki. Zruchamy je, kurwa. <laughs> Będzie gwałt po prostu, kurwa. Wjedziemy w nich. Nigdy w Fortnite dzieci nie ruchałeś? Opie. Ja? Ja kurwa wszystko zabijałem, niszczyłem po prostu. Co ty robisz? Tak, pokonam go dzisiaj, jeśli kurwa przestanę respić słupki. Stary, włączam grę i pierwsze co widzę to pole. Rozumiesz? Jak ja mam się kurwa czuć, czy nawet nie mogę zagrać? Po co ja mam to grać, no? Chuj, włączam TWD i tak nie mogę grać. Jutro 8 godzin TWD. Kolejne gówno, ja bym poglądał kurwa po 10 godzin serial, a ty gówno będzie grał, pierdolę. A ja bym poglądał 10 godzin jak w pole napierdala słupki. <laughs>
Bardzo przepraszam, że tylko pierdolę i to w dodatku streamera.
Linka. Wszystkie chaos mody to jest gówno.
Proszę nie bądź zły, musiałem się zapożyczyć u znajomego, żeby mieć dzisiaj chleb z wędliną do jedzenia i już nie starczyło mi na stówę.
A to smacznego, kolego.
Przepraszam królu, proszę wybacz mi, następnym razem wezmę większą pożyczkę, żeby starczyło mi na pierwsze stówę.
A, ty nie masz na jedzenie. No właśnie powinieneś.
Wybacz mi.
Nie ma problemu, tym razem ci wybaczam, ale następnym razem będą konsekwencje. Ja mam dodatkowe komórki. Jestem bardzo mądry. Nie chromosomy, tylko komórki szare. Ty. No nie wiem, chodzę, bo to jest po prostu tor jazdy, jakim ja jadę, nie? Ja przyzwyczaiłem się do takiego toru jazdy, no i dlatego uderzam w niego. To tak jakbyś, kurwa, F1 kierowcy postawił słupek w jakimś miejscu, gdzie on ma, gdzie on jest nauczony jechać, bo jest najszybciej. I już będzie problem dla niego. No tak, tak jest. Ominąłby, ale z jaką stratą? Ogromną. Dobra, on go by ominął, bo jest F1 zawodnikiem, kurwa, ja nie jestem. Ale i tak miał ogromną stratę. Guci, Guci, dziś nie będzie streamka, bo czeka na ciebie swojej Tesli. Dokładnie, dlatego Witka dzisiaj nie ma, wiedział, że na mnie musi czekać. Ta, wiem, bomba na kółka zasięgu 50 km, co poradził, taki wybrał. Powodzenia, jebać elektryki. Aha, 3, <laughs> ja pierdolę. Z 15 minut. Nie przejdę tego dzisiaj. Nie wiem, czy to w ogóle przejdę. Ja pierdolę, potem jest więcej jeszcze. Ojej, Guci.
Jebać cię oszuscie szmaciarz.
Tesla.
<laughs> Tak, hełm astronauty. Pierwszy... Nie! Kurwa, się chuje. <laughs> Jeszcze mówię, że pierwszy wyścig wygrany. Nie uzależniłem się od niczego. Nie uzależniłem się od żadnych operacji. Gucio został tam w tyle, kurwa! Ja pierdolę, ale słaby jest. Jazda! Next wyścig. Dobra, lecimy z następnym, 7 minut. O kurwa, nie ten... Ach, jebać to. Ja pierdolę. I od nowa. Nie to wcisnąłem. No zajebiście, pograne. Po co ja w ogóle jadę w te wyścigi? Jak te misje w GTA, kurwa. Tylko czekasz na fart. Ten Need for Speed jest trudniejszy od GTA. Chuj. Timer jest 15 sekund krótszy. Wyścigi są dłuższe niż jakiekolwiek misje. Zero skill, spierdalaj. Po chuj piszesz, czy Gucio słaby, mocny. Przecież kurwa stoi jebany sklep, przez który nie da się przejechać. Patrz, kurwa, widzisz? O, da się jednak, dobra. Łatwo, zobacz jak łatwo. No i Gucio już nie przejedzie, tak ci powiem. <laughs> No tak, nie będzie ci next. Nie będzie seriali żadnych. No to no najlepiej zrobić miesiąc streamu z Tarkowa i z WoWa.
Słuchajcie!
Tak jak te poranne streamy, zajebiście było. Tak, kleiło się, tak. To by się odkleił mózg od czaszki. Teraz masz pustą głowę. Nie, grałem w Tarkowa akurat. Prince of Persia włączałem o 14. A o 10 czy tam o 9 grałem w Tarkowa. Więc co ty pierdolisz? Ty poranne streamy mylisz z 14? To jest ranek dla ciebie? No i o 9 odpalałem. To o co chodzi? Jaki problem? 9 to środek nocy. Nie, to jest ranek. Pora pośniadaniowa. <laughs> Wymuszony śmiech. <laughs> Masz, kurwa, debilu. Mówiłem, że głównie to dla osób, które nalegały od paru lat, że był wcześniej. I teraz mi pasuje po prostu, żeby wcześniej odpalić. Ale nie musi iść wcześniej, obojętnie. Ciekawe kto? Nie wiem, dużo osób pisze wcześniej film. Że był wcześniej ktoś na przykład, albo coś. Nie wiem, bo wstałem kurwa o 7. Zresztą większość co pisze teraz chuj mnie, to też tak samo pisało. Więc dobra, nie wiem, po chuj ja dyskutuję z wami, ja pierdolę, zrobię jak mi będzie się podobało. Tak będzie część osób zadowolona, a część nie, więc chuj z tym. Daj rozpiskę? Nie będę nic dawał, nawet jak dam rozpiskę, powtarzam 100 tysięcy razy na streamach i tak każdy będzie o to pytał i tak nie będziesz wiedział. Więc nic nie będę robił takiego.
Dostosujesz się patrząc, co się dzieje na streamie i tyle. Jak zwykle. Normalnie będziesz 18, wow, kurwa, gdzie jest serial, Kamil? A ja ci powiem nic, nic ci nie odpowiem na to pytanie. Od następnego dnia pójdziesz, przyjdziesz, wow, gra jest, gdzie jest serial, Kamil? Rzecz nie ma, znowu. I tak kurwa miesiąc, w końcu skumasz, o kurwa. Ty, od miesiąca nie ma seriali. Ty, może już nie ma seriali, po prostu chyba coś mówił Kamil, że nie będzie. Po miesiącu zatrybisz, że nie ma. Chociaż w twoim przypadku może to zająć pół roku. Ale w końcu złapiesz. Nie, nie może być Sky. Nie oglądam żadnych seriali. Czy to jest South Park, czy chłopaki z baraków, czy obsrane gówno. Nie będzie żadnych serialu po TWD. Nawet o północy. Mogę ci to obiecać, z ręką na sercu. Kolego, nie będzie żadnych serialu. Wy zawsze doprowadzacie do takiego momentu, że ja zapieram się na czymś, tak jak się zaparłem na ten, jak się nazywa? Cannibal Holocaust, tak? I nigdy ja sam go nie puszczę po północy. Tam go Skypur puścił czy coś, ale ja go nigdy nie puszczę. I tak samo nie puszczę żadnego serialu już. Po tym TWD i spin-offach TWD. Żadnego. Nigdy. Czemu? No bo wy uważacie, że puszczę. Więc ja, choćbym nie wiem co, udowodnię wam, że nie puszczę nigdy. Stricte chodzi o was, no. Jak wy mówicie, że tak nie będzie, to ja wam udowodnię, że tak będzie. Po paru latach może skumacie, że nie kłamałem. Ale nikomu nie robię na złość, stary. Po prostu mówię, że nie będzie, to nie będzie. Tylko po prostu uważacie, że kłamię i że oszukuję i że na pewno dane słowo złamię, a ja udowodnię, że tak nie będzie. Więc nie wiem, komu kurwa robię na złość w tym momencie. Co, robię komuś na złość, że staram się być prawdomówny i dotrzymać obietnic? Nie wiem, nie chcę się z tym pierdolić, tyle. Nie muszę się tłumaczyć. No będzie coraz gorzej, Rufus, na Need for Speedzie. Jutro wpadnie i będę uśmiechnięty i zadowolony. Grając Tarkowa. A Need for Speedzie będzie coraz gorzej. Będzie coraz trudniej i będę coraz mniej robił na jednym streamie. Tak naprawdę nic nie będę robił na większości streamach.
PZB.
Już z tym będzie problem ogromny. No tutaj z Guciem są wyścigi 3. Wszystkie trzy wyścigi zajmą jakieś 17 minut. Doszedłem do drugiego wyścigu, byłem w połowie drugiego wyścigu. A już z Guciem walczę półtorej godziny. Ciekawe, czy w tym roku skończymy Need for Speeda. Zaczniemy Wukonga. Powiem, że taki mod, co jest tam zakalekowany, rozpierdala cały wyścig z Guciem. To jakbym był na ostatnim wyścigu, musiałbym znowu grać od nowa.
No i git? To jest nie do przejścia, stary. Bo takich modów jak ten jest chyba z 6. Sam jesteś zjebą, Radek, kurwa. Radek, <laughs> spadek. <laughs> Spierdalaj, Radek. Dlaczego takie lagi są? O chuj chodzi. O, krymska szyba, co jest? <laughs> Ja pierdolę. No tego to nie grali. Jutro jest TWD. Pojutrze też jest TWD. Pojutrze tylko TWD. Jezus, kurwa, dobra. Czytaj tytuły streamów. Chuja ci nie będę mówił. Co jest kurwa jutro? Pojutrze. Masz tytuł streama. Koniec tematu. Naucz się. Będziesz miał w tytule streama. Nie wiem co jest jutro. Niespodzianka będzie. Przeczytasz w tytule streama. No i widzisz, masz w tytule streama co jest dzisiaj. Wszystko ładnie wytłumaczone. Ja nie na ciebie krzyczę. Co ty kurwa, myślisz, że tylko na ciebie krzyczę? To ty jesteś jako jedyny tutaj? Wyjebało ci takiego, że wszyscy centrum uwagi na tym streamie? Chłopie, nie do ciebie gadam. Mów coś, kurwo? Do starej mówisz czy do ojca? Zamiast pisać to i powiedz kurwa w twarz, a nie piszesz na czacie. Myślisz, że przeczyta? Co jest na czacie? Ty jebana szmato ty. Nieładnie tak do rodziców pisać. Kurwa, kosmici! Ty, Darku, zagrał z Mammonem Valoranta? No, za 50 tysięcy. Mógłbym tak grać z nim wtedy. Jakby, ale by musiał on jeszcze zapytać. <laughs>
Serio tak bardzo boli cię to, że zaraz zjem sobie chrupiącą mortadelkę, którą mi mama zrobiła? Wiesz, jaka ona jest przepyszna?
Mogę ci oddać mieszkanie. No, to jest dobra oferta, mieszkanie. Ale jedna gra, mam nadzieję. Jedna gra, jedno mieszkanie. Jeden stream cały z Valoranta. O kurwa, to nie, to za mało. Testowałem słuchawki douszne? Jezusie. Przecież ja będę musiał na tych dousznych grać tego Need for Speeda. Nie, no ja będę przyciszony jakoś, nie wiem. <laughs> Są bomby na giveaway. Będziesz mógł wygrać breloczek. Znaczy nie breloczek, tylko magnes z Turcji. Wolałbyś gówno wygrać niż magnes z Turcji. A wcześniej pisałeś jebana szmato, żebym ci kurwa kupił. Dobra, wiesz co? Jebać cię. A ja co zgapiam od Bruce'a? Przecież ja nie chcę pieniędzy nikogo, tylko na giveaway dam jakieś dwa magnesy. To mogą być breloczki, żebyś nie mówił, że kradnę. Dobra, zresztą, kurwa! Ja pierdolę, nie mam zamiaru żadnego magnesu nikomu przywozić. Tyle. Koniec tematu. Będziemy kurwa do jakiejś szmaty, co rucha zwierzęta porównywać. Co to za świat jest? A chuj. Jak coś to kontaktuję się tylko w donajcie. Pierdolę, skupiam się na wyścigu, nic innego nie robię. Żegnam.
Odpierdol się od mojego kolegi, bo kurwa kopie jak psa!
Dobra, spierdalaj, nie czepiam twojego kolegi. Czemu wyzwałem Brusika? Dla zasady. Ja nie uważam się za jego kolegę, ale jego koledzy go normalnie wyzywają, się śmieją z niego. I <laughs> uważają go za debila i nie będę mówił co jeszcze. Ja nie jestem, to tym bardziej mogę. Chyba, nie?